Dziś robimy unboxing kompresora firmy TAGRED. Napięcie dwieście trzydzieści, dwa przecinek osiem kilowata, dwadzieścia cztery litry. Jest to jeden z mniejszych, jak nie najmniejszych kompresorów. Każdy kupując powinien się zdecydować, jak w przyszłości będzie je będzie używał. Ja potrzebuję tylko amatorsko, więc zdecydowałem się na jeden z tańszych. Zobaczmy, co jest w środku. A on przyjechał w takim pudełku. Od y, zapłacenia i przelewu minęły dwa dni do kuriera, który przywiózł to do domu, więc transport bardzo, bardzo szybko. Uwaga, towar sprawdzić w obecności kuriera. Dobra. Tu już otworzyliśmy wcześniej nosem. Co jest w środku? Proszę, na samym początku jest instrukcja. Proszę doleć, o, dolać olej do skrzyni korbowej przed uruchomieniem. No zakładam, że tu się zdarzały błędy, więc, więc pewnie rzuci taką kartę dodatkową. Tu są oleje. Pierwszy jest na uruchomienie i drugi jest na wymianę po pewnym okresie czasu. Tutaj mamy to pudełeczko z tymi wszystkimi akcesoriami. Jest tak. Do pompowania kół, do przedmuchiwania, do natryskowej farby z podajnikiem od góry, do olejowania, pięciometrowy wąż, taki podstawy zupełne. Jakieś końcówki i taka elastyczna linka. jedenaście sztuk. Zakładam, że jedenaście. To jest jakaś taka plastikowa kółeczka. Kółeczka do niego i co? No i tu od góry jest folia i dwa styropiany, więc takie zapakowanie jest, oni otworzyli, wcisnęli te dodatkowe rzeczy. Dobra, wyciągam. Tak? Dobra. Dobra, jest z tej strony. Tu mamy to styropianie. A, no i tu w pudełku są jeszcze jakieś śrubki, które są luzem. Nie wiem, dlaczego one są luzem. I instrukcja. No i dobra. I tak on wygląda. Jest przed złożeniem. Eee, z przed złożeniem. Tu pewnie były te śrubki, tylko to się mu wyrwało. Spróbujemy go złożyć i pokażemy, jak wygląda po złożeniu. Dzięki. Dobra, udało się go zmontować. Jeśli chodzi o instrukcję, to nie jest IKEA krok po kroku, ale daliśmy sobie radę. Najtrudniejsza rzecz to jest moim zdaniem wyjęcie tego korka tutaj. W czterech miejscach w instrukcji dwie dodatkowe karteczki jest opisane, że ten korek tutaj, wcześniej taki plastikowy trzeba wyciągnąć, uzupełnić olej do odpowiedniego poziomu i zatkać korkiem do oleju i przykręcić filtr powietrza, przykręcić te kółeczka tu, jedno i drugie one służą do przemieszczania i od dołu taki odbojnik, to mało istotne. Następnie po uzupełnieniu oleju uruchomiliśmy silnik, bez obciążenia pra- chwilę pracował i następnie sprawdziliśmy znowu stan poziomu oleju, wydaje się wszystko ok.
Eee, no więc uruchomię go teraz.
Tego oleju nie wchodzi dużo.
Nie wchodzi go dużo. Ile go tam wyszło?
No, trzysta dwieście mililitrów.
Dokładnie, więc jeszcze poczytam w komentarzach, czy przypadkiem nie mam go dolać do sześciuset, ale dajemy sobie na razie czas. Więc, więc jest nabity i, i strzela super. Do tego, co ma być, czy do przegwizdywania jakichś elementów, czy do czyszczenia, tak jak ja potrzebuję na budowę, czy do malowania farbą, lakierem drzwi, czy jakichś takich elementów, myślę, że będzie w porządku. No, podjedźmy na razie może pod cegłę. Do czyszczenia moim zdaniem super. Doczytam jeszcze kwestie związane z ciśnieniem i, i taką konserwacją, jak go, jak go wyłączać i w jakim, w jakim stanie powinien zostać. No i co, no i tak to wygląda. I dziękuję bardzo.